Okej, jestem z powrotem. Z naszym asasynowaniem. Jej, dobra. <laughs> Boże. Internety padają, telefony padają. Problemy dzisiejszych czasów. <laughs> Dobra, to gdzie mamy iść? Aż tu! Do Toskanii tym razem.
I have served dukes, princes, kings. Only the most well-heeled grace.
Ja sam też padam. <laughs>
Nota bene that if you should buy two or more things, I'll throw in a small
Czekaj, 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 bo ja tu przewoźnika ominęłam. Ja przecież konia muszę zabrać ze sobą. O! Nie w tą stronę, Ezio. To... Czekaj. Nie, nie, tu. Tu musisz trochę niżej zjechać jakby. I dopiero tu. No! <laughs> Nie o to mi chodziło. <laughs> Chciałam jechać szybciej. O, tu mam konia. Czemu ktoś tu zostawił konia? No, papa Timon. Ale Monek, spakowałeś się może w ten? W jakiś może WinRAR albo inne tego typu rzeczy. Czekajcie. Czemu ja mam dwa wspomnienia tutaj? A, bo ja tu w ogóle w okolicy tych nie zrobiłam. Dobra, musimy podlecieć najpierw na wszystkie punkty widokowe, bo ja tu nic nie widzę, a ja chcę widzieć.
Nie wiem, czemu ścina, zaraz zobaczę. Teoretycznie u mnie wszystko jest ok. Więc to musi być po twojej stronie coś. Jej! Widok na okolice. Dobrze, że koń tu jest. No właśnie na niego. Dobra, i teraz do kolejnego punkciku. No to i tak będę się wracać potem. Więc najpierw pójdziemy tu. Zahaczymy to trochę od tyłu. Od tyłka strony. Jest tak dookoła dużo różnych rzeczy. Ups! <laughs> Chyba poturbowałam strażników. Troszeczkę, ale ucieknę im na koniu. <laughs> Aha, to nie tu. Ktoś tu w polu pracuje, a ja mu depczę po tym polu. Koniem. <laughs> Ach, nie przejmuj się mną, człowieku. O, to jest drugi koń. Jakbym pewnie zgubiła mojego. No mi się też tu coś jakoś pogorszyło na podglądzie, nie wiem czemu. Tak dziwnie trochę to wygląda. Chodź, mój koniku, wierny. Dobra, to teraz tu zahaczymy, a potem... No, co ty robisz? Co ty robisz? No w sumie nie wiem, czy to był mój koń. Może ten drugi to był mój koń. Tak bardzo przywiązana do koni. Ale też był biały, no. No mi odróżnić takie rzeczy.
Aha. Też ścina. Nie wiem. Nie wiem czemu. Może Smaszka znowu ma jakieś problemy. Pewnie tak. <laughs> No, raczej wina Smaszkasta, niestety. Ech, ostatnio same problemy z nim. No ale cóż. Dobra, i lecimy tu. Wow, wow, wow. Oj, tam kobietę przejechałam, nieważne. <laughs> No się napataczają ci ludzie, to co mam zrobić? Boże, ta muzyka w tym miejscu mnie trochę przeraża, ona jest taka kościelna. <gasps> Ło! Oko tu jest! Szukamy oka. Koniecznie. Chyba tam jest na górze, chociaż nie wiem, czy to nie jest piórko. Czy ja mogę się tu wspiąć? Nie, to jest piórko. Ale czekajcie, może po drugiej stronie będzie, albo... Szukamy oka. Dobra, tylko że ja piórek to ja nie chcę za bardzo. Tu jest, tu jest, tu jest. O, mamy jakąś piramidkę.
Three thefts, hidden by the murders. People only see what they're trained to see. What the organization wants them to see.
Bo ja potrzebuję trzecie oko. Takie z tyłu głowy, wiecie. O, hat trick. <laughs> Sprawili, by wyglądało to na wypadek. Houdini i Bess. Dobra, czyli znowu szukamy złotego jabłka.
Proszę bardzo. Procesja pogrzebowa Gandhiego. Brak dostępu.
Wolves are out hunting.
O, matko. Wilki ruszyły na polowanie.
Where, oh where has Jack gone?
Gdzież się ukrył Jack? Stawienie koła kodów. O matko. 6 równa się 1, tak? Dobra, czekajcie. To 8 równa się 3, a 7 2. Chyba. Dobra, mamy dostęp. Czuję się jak haker. <laughs> Operacja Nowa Granica. Centrala autoryzowała ekstrakcję zasobu. Koniec negocjacji. F zamierza przyznać głos każdemu. Z kimś takim nie da się po prostu dyskutować. Wyślę kierowcę. Odbył szkolenie z FE2 w naszych laboratoriach. Nie powinien sprawiać kłopotu. Trasa przejazdu kolumny została zaznaczona poniżej. Gdy cel zostanie uziemiony, czy to przez Oswalda, czy przez Z, wykorzystujcie FE1 do odwrócenia uwagi. Niech jakiś fantom pojawi się w pobliżu zbocza, które zaznaczyłem literą X. Zdenerwujcie ludzi, korzystajcie z zamieszania. Korzystając z zamieszania, kierowca przechwyci FE3. Matko. Okej. Myślałam, że chociaż dowiem się, co Ania poczynia z komentarzy, ale jak widać, tak będę twardo pilnowała. <laughs> No, papa Charlotte. Papa Patty. Kurczę, same problemy z tym live'em dzisiaj. Odtwórz wszystkie. Tak, dalej nie wiemy, o co tu chodzi. Dobra, ale chcemy jeszcze na wieżę się dostać. No.
Dobra, i teraz tak, mam tu jedno wspomnienie, tu, a tu są jeszcze punkty. Oh my gosh. Mogę się tepnąć gdzieś tutaj. Tutaj był punkt. No to chyba tak nie działa już. Znaczy, nie w tym asasynie. Gdzie jest mój koń? Koniu! Chodź na tu. Muszę cię znowu wykorzystać. No, właśnie widzę. Chyba będzie trzeba zakończyć tego live'a. No to takie smutne. Poczekamy jeszcze chwilkę, jak się nie ustabilizuje, to zakończymy na dzisiaj. Ale się brzydko zrobiło, no. Boże, ale w ogóle te tereny są tutaj ogromne. Bez konia to faktycznie trwałoby wieki, zanim bym przejechała to wszystko. <laughs> No, Jacek, szkoda. Aczkolwiek hitbox też miewał swoje problemy. Mi się wydaje, że to po prostu kwestia tego, że Smashcast jest nowy. Jakby, no znaczy nowy. Niby przejął od hitboxa wszystko, ale pewnie coś tam przestawiają, ustawiają po swojemu i wiecie, jak to jest. Że przez jakiś czas będzie to działać tak, jak będzie, ale mam nadzieję, że z czasem się ustabilizuje. Oczywiście, że ja do wykorzystywania pierwsza. O, tam jest piórko chyba. Dobra, nie chce mi się iść po piórko. Jeszcze tutaj. Gdzie mój konik? No. Opsa. No ludzie, przesunąć się. Jadę tutaj. W ogóle jakie chmury ciemne.
Czekajcie, bo to jest jakieś wyjście poza świat. Ja nie chcę wychodzić poza świat. No. Ezio, co ty robisz z tym koniem? Matko. Dobra. Do sianka. I zobaczmy, jak to wygląda. Czy to są wszystkie punkty? Teoretycznie wszystkie dookoła, no. Miejmy nadzieję, że to tak zostanie. Aha. No, z tego co widzę, live na razie działa, ale to... Może się już uspokoił. O, trafiłam na stajnię jakąś z dużą ilością koników. No, tam jest jakiś złodziej. To nas nie interesuje. No właśnie, Geopardia większość ma problemy z oglądaniem. Wow, wow, tu jest jakaś skrzynka.
Tylko się zastanawiam, czy zaraz nie zakończymy sobie. To w sumie nie ma sensu, żebyście się męczyli. No, widzę, że to przecina niestety. Dalej. Dobra, to ja nie będę zaczynać tego wspomnienia w takim razie. Bo pewnie to trochę potrwa, a... Kurczę, jednak wolałabym, żeby to się dało normalnie oglądać. No właśnie widzę, Jacek, u mnie na podglądzie też to działa tak beznadziejnie. No, nie wiem czemu. Smashcast się psuje. Ostatnio też były jakieś problemy, ale to znowu były problemy z przesyłaniem obrazu. Nie wiem, też coś nie działało zbyt dobrze. Nie sądzę, żeby niższa jakość ten zadziałała. Dobrze. W takim razie będziemy kończyć. Się nie będziemy męczyć. Zrobimy sobie live'a kiedyś indziej z Asasyna. Chciałabym jeszcze w sobotę zrobić z czegoś, ale mam nadzieję, że będzie działało. No Jacek to się ogarnia znowu na 5 sekund, a potem znowu jest tak samo. Dobra, live dla VIP-ów został zakończony smutnym końcem. <laughs> Zakończony smutnym końcem. Normalnie masło maślane, ale nieważne. Kiedy indziej sobie wrócimy do Asasyna. No, a na razie wam dziękuję, że wpadliście. <laughs> Szaksi się tu trzyma twardo. <laughs> Jasne, twardym trzeba być, nie miętkim. No i tak za niedługo pewnie bym kończyła tak czy siak, więc...
No, w sobotę jeszcze nie jest to pewne. Znaczy, live w sobotę jest pewien na 80%. <laughs> No, ale myślę, że będzie, bo chciałabym z The Sims 3 pociągnąć i może jakąś inną gierkę sobie trześniemy. Może coś śmiesznego może na Steamie wynajdę. To będzie. No. Także dzięki VIP-om za wpadnięcie i dobrej nocy Wam życzę. <laughs> No, trzymajcie się, pa pa!